Witam serdecznie na moim kanale wszystkie koziorożce na czytaniu październikowym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Tasuję dla Was karty Koziorożec dwa tysiące dwudziesty drugi październik. Co u Was będzie słychać, moi drodzy? Mhm. Jedna karta wyleciała już. Każdy, e, będę pokazywała jeszcze Wam po kolei wszystkie karty tutaj, także e, nie przejmujcie się, że na razie nie jest widać, a za chwileczkę będę pokazywała przy czytaniu wszystkie karty po kolei, żebyście mogli wszystko tutaj dobrze widzieć. E, rodzina, praca, wy koziorożce, co jest przed Wami ukryte oraz rada. Mhm. Osoby w Waszym otoczeniu. Październik dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, koziorożec. Co u Was słychać? Kto do Was idzie? Mhm. Dobrze. E, moi drodzy, zaczynając tutaj od e, miłości w październiku, e, do koziorożców może się zbliżać ktoś, kto jest z przeszłości, ktoś, kto był dla Was troszeczkę takim jakby autorytetem, nawet można powiedzieć. Jest to osoba pewna siebie, jest to osoba władcza, jest to osoba, która jest na jakimś wyższym też stanowisku, albo przynajmniej w hierarchii jest w Waszym otoczeniu po prostu wysoko. Ta osoba jest dla Was tutaj takim, można powiedzieć, światełkiem. Ta osoba będzie Was wspierała i tutaj może się narodzić jakieś uczucie. Ta osoba jest otwarta, jest osobą samotną, jest osobą szczerą przede wszystkim, lojalną. Także jeżeli tutaj koziorożce szukacie partnera na dłuższy okres czasu, to jak najbardziej ta osoba jest tutaj dla Was odpowiednia. Jeżeli chodzi o związkowców, no to związkowcy tutaj mają taką, tutaj takie przesłanie, że powinniście w, w ważnych kwestiach życiowych posłuchać tutaj się waszego partnera. Czy to wy jesteście jako mężczyźni, no to kobiety swojej, czy to jesteście jako kobiety, no to waszego mężczyzny tutaj. Oni będą mieli w tym miesiącu tutaj dużo po prostu racji. Jeżeli chodzi o rodzinę dla koziorożców, moi drodzy, będziecie tutaj troszeczkę tak obserwowani, czy to przez waszych rodziców, czy to przez wasze dzieci. Tutaj coś jest na rzeczy.
Ale to jest pozytywne. To nie jest coś, że Wy będziecie obserwowani pod złym kątem, tylko Wy będziecie właśnie autorytetem w tym przypadku dla kogoś. Czyli e, na przykład bardzo ważne jest to dla Waszych dzieci, jak to dzieci wszystko obserwują Wasze zachowanie, chłoną jak gąbka. Jest tutaj ważne, abyście Wy po prostu e, zwracali uwagę na, was, na Wasze swoje zachowanie, e, żeby po prostu przekazać swoim dzieciom jak najbardziej wartościowe tutaj e, zachowania. Jeżeli chodzi o pracę, moi drodzy, w pracy tutaj jest bardzo duża możliwość dla Was afirmacji, spełnienia swoich marzeń. Także jeżeli macie marzenia o awansie, czy macie marzenia o innym stanowisku, o, o innej wykonywanej pracy, tutaj jak najbardziej może się to Wam w październiku akurat spełnić. I pamiętajcie, że o tym, co myślicie, czy świadomie, czy nawet podświadomie, jest to bardzo istotne, aby te dwie rzeczy się ze sobą zgadzały, bo jeśli świadomie na przykład chcecie awansu, a podświadomie będziecie pragnąć, żeby, nie wiem, zmienić na przykład pracę, no to będzie Was wszystko pchało co do tego, żeby właśnie tą pracę zmienić. I dlatego później możecie być zaskoczeni, że na przykład nie było to tak, jak byście sobie to życzyli, a podświadomie jednak tak. Tutaj jest teraz na Was, moi drodzy, karta, położona karta świata, to jest karta jeszcze Wielkich Arkan dwadzieścia jeden. Wam tutaj się zaczyna jakaś nowa, nowy etap w życiu zaczynacie, nowa sytuacja, nowy etap w życiu, nowy dom, nowe mieszkanie, nowa praca, nowi znajomi, gdzieś się przeprowadzacie. Tutaj zaczyna się cała historia od nowa. Aczkolwiek jest to historia też związana właśnie z przenosinami, także jeżeli tutaj jeszcze nie, na przykład nie wiecie, czy jeszcze się nie przeprowadzacie, nie zmieniacie pracy albo szukacie pracy, to tutaj właśnie jest ta informacja, że to do Was przyjdzie. Moi drodzy, co jest przed Wami ukryte? Przed Wami ukryta jest karta tutaj osoby w Waszym towarzy- towarzystwie, otoczeniu, która jest bardzo pewna siebie, władcza i tutaj ta, tej osobie najlepiej jest ulegać, tak to według tej osoby. A możecie być to też Wy, że Wy byście chcieli, aby Wam tutaj ulegali inni ludzie w Waszym otoczeniu. Jeżeli to jesteście Wy, to uważajcie, żeby po prostu nie za mocno to okazywać. Jeżeli nawet zaczynacie coś nowego, wchodzicie w nowe towarzystwo, aby to nie było za mocne, ze względu na to, że No, później może się to Wam to odbić po prostu echem, że będziecie jak ten tutaj pan musieli po prostu walczyć. Aczkolwiek stanowczość i asertywność jest tutaj wskazana, byle po prostu nie przesadzić. Eee, tak, to jest przed Wami ukryte, moi drodzy, a radą dla Was jest tutaj, aby się uczyć, moi drodzy, uczyć się e, nowe doświadczenia, po prostu słuchajmy, czytajmy, e, poznawajmy, e, no i wyciągajmy wnioski, moi drodzy, w, w miesiącu w październiku. Koziorożce, e, tak wygląda u Was sytuacja. Osoby, które tutaj się do Was zbliżają, czy osoba, no tak, jest taka możliwość, aczkolwiek bardziej to jest tutaj karta opisująca Was samych. Już tutaj pokazuję. Energia jest to taka, która jest i z jednej strony taka troszeczkę samotnik, a z drugiej strony jest to po prostu energia taka zacieśniająca, nie jest to bardzo duża ilość osób. Tutaj po prostu koziorożce mogą odnaleźć taką osobę, która jest do Was bardzo podobna, jest to bratnia dusza, ale to jest po prostu związek taki między jedną i drugą osobą. Nie ma tego po prostu jakoś nie wiadomo jak dużo. Nie, nie jest to żaden tłum, <clears throat> ale jest to jedna, ale konkretna znajomość. Także i to jest na takiej stopie właśnie przyjaźni, moi drodzy. Także bardzo fajnie się to zapowiada. E, moi drodzy, to było czytanie dla Was październikowe. Jak widzicie z innej scenerii, jest to y, tymczasowe czytanie właśnie w ten sposób. Wrócimy niedługo do moich poprzednich czytań ze statywem, z lepszym oświetleniem. Teraz niestety nie miałam takiej możliwości, ale następne czytania już takie będą. Zapraszam do zasubskrybowania. Jeżeli jeszcze nie zasubskrybowałaś mojego kanału, będą się pojawiały Ci powiadomienia, kiedy są dodane nowe filmy. No i oczywiście, jeżeli afirmowało, zapraszam do, zapraszam do polajkowania tego filmu. Zapraszam do kolejnych czytań również. Pozdrawiam Was cieplutko i oby wszystko, co dobre Wam się spełniło. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!